Ja tu się czuję jak w domu, tyle lat. Już miałem szansę wcześniej, jeszcze w poprzedniej pracy z Wami współpracować. Dzisiaj wyjątkowy dzień, tak jak co roku. Z jednej strony doceniamy Waszą pracę, którą wykonujecie każdego dnia. Też jest to praca, której nie widać tak naprawdę czasami, ale jesteście tymi ludźmi, którzy no, pomagają tym, którzy sobie nie radzą w życiu albo nie mają tej pomocy, która, która teoretycznie powinna być ze strony bliskich. Więc w imieniu władz samorządowych ja dziękuję za tą Waszą ciężką pracę. Ale też Wam życzę, żeby te kolejne lata pracy przed Wami były też takie no, pełne tej, tego optymizmu i tego poczucia, że to, co robicie, jest naprawdę bardzo ważne. Jest ważne dla Waszych podopiecznych, ale i dla mieszkańców, dla miasta Ostrołęki, bo e, każda osoba w naszym mieście powinna czuć się doceniona i mieć zawsze tą pomocną dłoń, a nie kto inny jak Wy stoicie na tym pierwszym froncie tej pomocy najbardziej potrzebującym, którym się w życiu y, albo nie wyszło, albo nie udało, albo też jakieś no, problemy, które napotkali, spowodowały to, że nie są w stanie teraz samodzielnie funkcjonować, więc chylę czoła przed Waszą ciężką pracą, którą wykonujecie każdego dnia.